Choinka jest symbolem Bożego Narodzenia i myślę, że ten dar, który dajemy w ramach tej akcji wszystkim, którzy włączą się w akcję krwiodawstwa, będzie takim wyjątkowym darem niosącym nadzieję wszystkim tym, którzy są chorzy, którzy potrzebują pomocy, którzy potrzebują wsparcia.
Dla mnie to początek współpracy. Współpracy, którą wyraziliśmy, podpisując porozumienie pomiędzy Narodowym Centrum Krwi a Generalną Dyrekcją Lasów Państwowych. Porozumienie o tyle ważne, że w pewien sposób elitarne. Lasy Państwowe wchodzą do takiego elitarnego grona jednostek, z którymi na stałe chcemy współpracować. To trzecia tak duża jednostka, z którą mamy zawarte takie porozumienie. Jedna to Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, drugie Bank P K O B P. Trzecią są Lasy Państwowe. Te akcje, które mam nadzieję będziemy w przyszłości realizować, to z jednej strony pewne, tak jak dzisiaj, eventy, pewne akcje zachęcające, promujące, pokazujące również pewną kulturę i odpowiedzialność organizacji, jaką są Lasy Państwowe, ale z drugiej strony wiemy, że na te instytucje możemy liczyć w tych trudnych momentach. W trudnych momentach, kiedy krwi lokalnie brakuje, pewne niedobory pewnych grup krwi występują, wtedy rzeczywiście przez pewne kontakty, intranet, budowanie pewnych takich mikrospołeczności w tych firmach możemy na to liczyć i wierzę w to, że właśnie w przypadku Lasów Państwowych będzie dokładnie tak samo.
Lasy chcą podziękować wielkim ludziom, wspaniałym, wspaniałym, którzy w tym trudnym okresie pandemii oddają to, co najcenniejsze, krew. Chcemy w jakiś skromny sposób, będziemy z Centrum Krwiodawstwa kontynuowali co roku, raz dla tradycji, raz dla podziękowania dla krwiodawców, wielkich, wspaniałych ludzi.
Dla nas taka współpraca instytucjonalna i angażowanie pracowników jest bardzo istotne. Czas pandemii pokazał nam, że właśnie na te osoby możemy liczyć i na taką wewnętrzną aktywizację. Wiele osób zamknęło się w domach i dzięki właśnie współpracy z różnymi instytucjami i organizacjami można było zapewnić dostęp do krwi, dlatego mamy ogromną nadzieję, bo Lasy Państwowe to wiele osób, wiele młodych osób, które mogą zasilić i mogą zostać tymi wyjątkowymi osobami, które pomagają innym na co dzień.